Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj wracam na dzień, na dwa do władzy i tematu władzy. I dzisiaj Pierwsza Królewska, drugi rozdział. I takie zagadnienie, myślę, bardzo praktyczne, czyli zagadnienie ciągłości władzy. W tym drugim rozdziale Dawid daje różne polecenia Salomonowi, kogo należy błogosławić, z kim należy się rozliczyć. Dawid obiecał pewne rzeczy niektórym ludziom i w związku z tym nie mógł ich zabić, ale generalnie jakby swojemu synowi mówi, no to ty się tym zajmij. I, no i daje mu generalnie też różne takie wskazówki, jak prowadzić, z kim, czego może liczyć, na, na co może liczyć, z kim, więc, więc generalnie myślę, że jedna z takich, znaczy taki rozdział, który pokazuje bardzo ważną rzecz, to znaczy pokazuje jakby kruchość transferu władzy. Znaczy, że taki transfer, przekazywanie władzy z rąk do rąk zawsze jest pewnym ryzykiem, ale jednocześnie zawsze jest pewną możliwością do tego, żeby, żeby może w jakiś, właśnie, żeby pewne rzeczy naprawić, rozliczyć, coś, co jakby, no powiedzmy, z różnych przyczyn Dawid nie mógł na przykład zrobić, tak? Cały czas gdzieś tam był szachowany przez tych synów Serui, Salomon mógł zrobić, tak? Więc, więc ten drugi rozdział pokazuje właśnie, właśnie pewną taką potrzebę transferu władzy. I z drugiej strony, myślę, to też pokazuje problem. Znaczy problem jest taki, kiedy no, patrzymy dzisiaj powiedzmy na, na, na demokrację i na to, że bardzo często te władze się po prostu zmieniają i coś, co podobno, nie wiem na ile to jest prawda, ale podobno tak było w dwudziestoleciu międzywojennym, że generalnie jakby aparat funkcjonował jakby płynnie, to znaczy nie, nie było tak wielu zmian w aparacie władzy i jakaś tam kariera powiedzmy urzędnika państwowego była stabilna, to znaczy niezależnie od tych wszystkich zmian premierów, prezydentów i tak dalej, jakby aparat sobie funkcjonował i ten aparat czuł się w miarę bezpieczny, dlatego że jakby on nie był upolityczniony, on po prostu służył tym, powiedzmy, zamiennym, najważniejszym urzędnikom, ale powiedzmy dziewięćdziesiąt procent aparatu, czy, czy nawet więcej, jakby ona sobie funkcjonowała w miarę bezpiecznie i stabilnie. Natomiast właśnie patrząc trochę na, na, na współczesność, widzę jakby taki problem, że, że jeśli ten aparat jest cały albo w większości z umocowania partyjnego, no to tak naprawdę każda zmiana warty jest zmianą mechanizmu, a każda zmiana mechanizmu właśnie oznacza brak tej płynności, brak tego, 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 tej stabilności, tej kontynuacji, można powiedzieć, która jest bardzo ważna. I, i, i myślę sobie, że jest to jedna z większych słabości w ogóle demokracji, Że ta władza jest krucha. Władza jest krucha dlatego, że jest zmienna, za, za bardzo zmienna. I, i, i w jakimś sensie yy, myślę, że to też sprawia, że jest to władza słaba. Dlatego na przykład no myślę, że tak jest w bardzo wielu sytuacjach. Ci ludzie, którzy reprezentują wielki biznes, tak, i się nie zmieniają, bo nie wiem, są w jakichś tam radach zarządczych od dziesięciu, czy dwudziestu, czy trzydziestu lat, mogą znacznie więcej, no bo tak naprawdę właśnie są stabilni, są osadzeni w jakiejś strukturze, która, która ich jakby nie, nie zmienia tak często. I, i też może dlatego to pokazuje, dlaczego często te struktury demokratyczne są tak bardzo przekupne. No to chociażby w zasadzie wszędzie widać. Chciałem powiedzieć, że widać w Afryce, ale w, w, w wspólnocie europejskiej tak samo to widać. No w Polsce też niestety to widać. No, no, no właśnie, bo te, bo te struktury nie są mocne, bo nie są, nie są stabilne. Także transfer władzy jest wyzwaniem, transfer władzy jest jakąś, jakąś koniecznością, czy to w monarchii, czy to w demokracji. No w demokracji znacznie częściej się to dzieje. I, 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 i z jednej strony jest to jakaś okazja do czegoś dobrego, ale z drugiej strony jest to wielkie ryzyko. Właśnie ryzyko tego, że, że to może nie wyjść, że coś się może zachwiać, że nieodpowiedni ludzie przejmą, przejmą władzę. I, i, i podobnie zresztą jest tutaj trochę. W drugiej części tego drugiego rozdziału mamy taką sytuację, kiedy przychodzi Adoniasz do Batszeby. Batszeba jest generalnie taka trochę naiwna i tam się chce wstawić za nim do Salomona, no ale Salomon jakby widzi, że Adoniasz ma drugie dno, ta jego prośba i generalnie ona tu mówi: otóż teraz jedną jedyną prośbę mam do ciebie, nie odmawiaj mi. Ona rzekła do niego, więc powiedz. Przemów do Salomona, żeby mi dał Abiszag, Szunamitkę za żonę. Dobrze, porozmawiam w swojej sprawie z królem. Potem Batszeba przychodzi do Salomona i generalnie mam do ciebie jedną prośbę, tylko nie odmawiaj mi. Przedstaw swą prośbę, matko, a z pewnością ci nie odmówię. Niech oddadzą Abiszag Szunamitkę Adoniaszowi, twemu bratu, za żonę. Dlaczego prosisz dla Adoniasza tylko Abiszag, Szunamitkę? Owszem, poproś dla niego także o królestwo. Bo wszak on jest moim bratem i to starszym ode mnie, a Abiatar, kapłan, i Joab, syn Serui, są po jego stronie. Generalnie jakby Salomon widzi, że ten, ta, ten transfer sprawiłby, że de facto on przestałby rządzić i mógłby no też jakby w ogóle przestać rządzić, przestać być królem, więc generalnie rzecz biorąc przechodzi do dosyć szybkiego działania i, i ten deep state stary likwiduje, czyli Adoniasza, Abiatara i Joaba. I, i właśnie, i to wszystko pokazuje, myślę, na taką jedną prostą obserwację, że transfer władzy jest wyzwaniem, transfer władzy musi się odbywać ewolucyjnie, mądrze, I no właśnie, jest zawsze pewnym ryzykiem. Zawsze jest pewnym ryzykiem i chyba nie ma takiego systemu, w którym zupełnie dałoby się to ryzyko zlikwidować. A dodam, że podobnie jest i w radach zborowych, podobnie jest i może nie aż tak bardzo, no bo powiedzmy nie, nie ma jakiegoś takiego wielkiego splendoru, czy jakichś wielkich funduszy, czy czegokolwiek. Chociaż im większy zbór, tym bardziej to się trochę może też w jakiś sposób okazuje pewnym wyzwaniem i, i pewną, pewną walką również, przynajmniej gdzieniegdzie. Także bądźmy mądrzy i szukajmy Bożej mądrości, bądźmy transparentni i, i co? Ale też bądźmy właśnie w tej transparentności przygotowani do tych zmian. Dlatego na przykład sobie bardzo cenię prawo wewnętrzne naszego Kościoła, które pewne rzeczy porządkuje, które sprawia, że rzeczywiście myślę, że te transfery przechodzą spokojnie i na wymiarze zborowym, i okręgowym, i ogólnokościelnym. Także dzięki Bogu za to. Panie, dziękuję Ci właśnie za to, że Ty jesteś Bogiem z pokolenia w pokolenie i że też możemy przekazywać władzę w kolejne ręce w różnych ciałach kościelnych. Też, Panie, tak samo się dzieje w, w państwach, w miastach. Panie, proszę Cię, właśnie dodawaj nam mądrości w tym, żebyśmy, żebyśmy byli ludźmi, którzy szukają dobra wspólnego i którzy, którzy kierują się Twoimi zasadami i wartościami. Panie, w tym wszystkim nas prowadź i zachowuj i strzeż. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.